W kolejnym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję Wam najbardziej przydatne dodatki do iPada, które według mnie bardzo ułatwiają pracę z iPadem i naprawdę bardzo fajnie się tego użytkuje. Wszystko jest wtedy dużo, dużo prostsze i wygodniejsze dla nas, użytkowników. Także zapraszam Was serdecznie do oglądnięcia filmu. Pierwszy dodatek, który chciałbym Wam pokazać, to stand od firmy Elago. Można go nabyć na stronie elago design kropka com. Tak to wygląda. Jest to taki aluminiowy stand. Bardzo fajnie tutaj iPad się na tym trzyma. Jak zaraz zobaczycie, jest to takie wykonanie aluminiowe i bardzo fajnie się to prezentuje z iPadem. Można go położyć zarówno poziomo, jak i pionowo. Tutaj te gąbeczki bardzo fajnie trzymają iPada, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. Co jest jeszcze tutaj ciekawe, jak widzicie, są tutaj otwory na kable. Jeden jest na kabel od głośności, czyli na przykład jakieś głośniki, gdybyśmy chcieli podłączyć lub coś w ten deseń. Drugi kabel jest to wyjście od zasilacza. Stand od firmy Elago. To jest pierwszy dodatek, który chciałbym Wam zaprezentować do iPada. Drugim dodatkiem, który chciałbym Wam pokazać, jest oczywiście Apple Wireless Keyboard. Jest to klawiatura dedykowana do komputerów Mac, Mac Mini, do iMac'a i tak samo do iPada i do iPhone'a. Klawiatura sprawdza się naprawdę genialnie, jeżeli chcemy sobie napisać jakiś tekst na iPadzie. Nie korzystamy wtedy z tej klawiatury dotykowej, tylko z takiej klawiatury bezprzewodowej, działającej przez Bluetooth. Do tego właśnie bardzo fajnie sprawuje się ten stand od Elago. Możemy mieć taką konfigurację i wtedy kładziemy sobie iPada na naszym standzie i bez problemu możemy pisać jakieś dłuższe teksty i jest to naprawdę bardzo wygodne za pomocą właśnie tej klawiatury i naszego iPada. Trzecim akcesorium, które chciałbym Wam zaprezentować, jest to rysik od firmy Belkin. Jego koszt jest to granica czterdziestu do pięćdziesięciu złotych, jeżeli dobrze poszukacie. Tak wygląda rysik, zakończony jest taką e, fajną, miękką gumeczką, także e, nasz iPad na pewno nie zostanie porysowany, jeżeli będziemy używać tego typu rysika. Sprawdza się on naprawdę bardzo fajnie, jeżeli chodzi o Użytkowanie takiego właśnie rysika w aplikacji Paper, czyli w takiej aplikacji do rysowania, czy ogólnie do przeglądania tak naprawdę zdjęć na iPadzie, do wszystkiego, co chcielibyście tylko wykonać, możecie wykonać to takim oto rysikiem. Oczywiście ja preferuję przeważnie obsługę iPada palcami, gdyż jest to najwygodniejszy sposób. Natomiast do takich jakichś specjalnych zadań naprawdę ten rysik od firmy Belkin sprawdza się bardzo fajnie i mogę Wam go serdecznie polecić. Akcesorium, które chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jest to Puro Zeta Cover, czyli pokrowiec dla iPada, który chroni zarówno plecy naszego iPada. Posiada on oczywiście wycięcia na kamerę i na wszystkie przyciski. Recenzja tego była już na moim kanale, natomiast jest to taki film, w którym chciałbym Wam zaprezentować wszystkie akcesoria, które mam do iPada i które według mnie znacznie jakby pomagają nam w użytkowaniu tego sprzętu i jest to wszystko dużo bardziej wygodne. Akurat Puro Zeta Cover jest bardzo fajnym sprzętem. Jest to taki case, dzięki któremu możemy sobie wrzucić naszego iPada gdzie chcemy, do jakiejś torby i wiemy, że nic się z nim nie stanie, nie, nie porysuje się nam ani tył, ani przód. I oczywiście działa on tak jak Smart Cover. Może on działać także jako podstawka. Jak widzicie, możemy go sobie postawić i oczywiście wybudza on naszego iPada i usypia po zamknięciu. Cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o akcesoria do iPada. Ja serdecznie zapraszam Was do zakupu tych właśnie akcesoriów. Myślę, że dzięki tym akcesoriom naprawdę będzie można bardzo fajnie korzystać ze sprzętu i dzięki temu będziecie wykorzystywać iPada dużo częściej, jeżeli chodzi o na przykład komputer. Dlaczego? Dlatego, że wszystko stanie się dużo bardziej wygodne. Tak wygląda mój zestaw akcesoriów do iPada i dzięki temu naprawdę dużo częściej z niego korzystam przy biurku, jeżeli chcę napisać jakiś dłuższy tekst czy coś w ten deseń. Mogę spokojnie skorzystać z iPada, nie muszę włączać specjalnie komputera, żeby napisać jakiś długi tekst i nie bawić się z klawiaturą ekranową, czy jakoś mieć trudności z ustawieniem iPada W taki sposób, żeby mi odpowiadało to wszystko do pisania i tak dalej, i tak dalej. To był film z takimi akcesoriami do iPada. Zapraszam Was serdecznie do kolejnych filmów. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Dzięki serdeczne za oglądnięcie kolejnego materiału.